Tutaj mamy motor. Dzień dobry, witam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. No właśnie tutaj już wszystkie tam podszlifowałem już motor, także już można jechać w trasę. No i już byłem w Pleniewie byłem. Przywiozłem żonie na imieniny piękne róże. No, teraz będziemy ustalać, gdzie pojedziemy jutro na niedzielę. No bo jutro niedziela, ładna pogoda ma być w Gdańsku. I to na motor bardzo dobrze. O, tutaj flaga powiewa ładnie, właśnie przestała, ale nie, zaraz będzie powiewać. No, tutaj misiek siedzi, jeden, a tu Kunegunda stoi. No i Sylwia, jak te, podobały ci się te róże, co przywiozłem z Pleniewa na imieniny tobie?
Tam bardzo pięknie. Wysokie, rozkwitnięte pączki miały, także bardzo ładne.
Pączki? A ile pączków było?
No ze 3, 4.
O, tutaj leży moja legitymacja prasowa. Dzień dobry, a Gracja co robi dzisiaj?
Cieszę się z życia.
Życia, a jutro co będzie robić Gracja?
Też będę się cieszyć życiem.
Pójdziesz na wybory?
Pójdę na wybory.
I na kogo zagłosujesz?
Na Dudę.
A dlaczego na Andrzeja Dudę?
Bo po prostu jest chrześcijański.
Aha, taki, a ty jesteś ta religijna.
No ja jestem religijna.
No i dobrze, no i tam za tobą stoi baranek, o, ale to jest wielkanocny, nie? Wiesz, masz baranka z tyłu, widziałeś go? <laughs> Za tobą stoi. No obróć się, krzesło się obraca. O.
Tak, widzę właśnie.
A tu mamy tego, tu mamy Dulcyneję, ładna?
Bardzo ładnie jest.
No, ale niepodobna do naszej tej prezydent, pani Dulcynei Dulkiewicz, co?
Ładna.
Podobna?
Nie, nie jest podobna.
Nie jest podobna w ogóle, nie? No dobra. Pani się bawi tymi samochodzikami, tak? Proszę panią?
Ja?
Tak, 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 bo to widzi pani.
Ja się nie bawię. Tutaj nie mam.
Bo pani ma prawo jazdy? A kto się...
Tutaj przychodzi do nas taki mały chłopiec, Kuba.
Wnuczek przyszywany. Mój wnuczek.
Tak. I bawi się tymi samochodami.
Kuba.
Kuba przychodzi.
No, a on jeszcze motorem ze mną jeździł. O, samochody to tu jeżdżą też prawdziwe widać, o. Jak tam widać. No tutaj mamy ładne róże. Nieduże. No to dokąd proponujesz, Sylwia, jutro wyjazd na motorze? Jedziemy na wycieczkę pierwszą w tym roku motocyklową razem.
No zobaczymy. Nie aż tak daleko, gdzieś może do Jantara zobaczymy.
Jantar? Do Jantara. No tam jest i tam jest trochę turystów pewnie już jest.
Do Jantara może skoczymy.
To zobacz, zajrzymy, korsarz musi zrobić patrol.
No pewnie tak.
A ty? Co jutro? Gdzie się wybierasz na wycieczkę?
Nad morze się wybieram.
A na które morze? Gdzie?
Stogowskie.
A to jest Zatoka Gdańska, tam nie ma morza. Morze to dopiero jest Sobieszewie. Nie wiesz o tym?
No znaczy w Zatoce Gdańskiej na plaży Stogi.
No Zatoka Gdańska. By się kąpać? Bo to jest najładniejsza plaża, prawda, Stogi? Prawda, że to jest najładniejsza? Stogi? Plaża?
Tak.
Podoba się wszystkim. No, dobra, idziemy dalej. Tutaj misiek się opala właśnie, bo słońce wyszło. Do południa była chmura, a teraz słońce wyszło. No tutaj jeszcze mam Ten do klejenia trochę nalepek na motorze. Zaraz będę robił. No i już ładnie umocowałem ten kufer, żeby nie skakał. No oczywiście tu wszystko rośnie. Trawa, Robocop tam na traktorze. No i Kunegunda. Gracja, czy ty lubisz Kunegundę? Gracja? Gracja?
Bo tu się samo obcięło się, wiesz?
Gracja, czy ty lubisz Kunegundę?
Lubię.
Aha. A co tam schowałaś? Co tam złoto masz?
Zegarek schowałam.
Pokaż ten zegarek. A gdzie masz te rączki? Pokaż. Pokaż ten zegarek. Pokaż, tylko zrobię. Daj.
Ale nie zrobisz, bo
Ja go zrobię w domu. Dawaj go.
No masz.
I co, obcięłaś go?
Bo się po prostu samo się przerwało, wiesz?
No ale co, pasek się urwał?
No urwał się pasek.
A ten zegarek to kiedy dostałaś? Na co dostałaś ten zegarek?
Jak był Mikołaj.
Na Świętego Mikołaja.
Na Świętego Mikołaja.
Ale w tamtym roku?
W tamtym roku.
I co, już się urwał pasek? No to zrobimy. Ja ci założę nowy pasek. Ja mam paski jakieś stare. Od starych zegarków. A może być obrączka? Może być obrączka. Też. No dobra, tutaj samochody cofają. Na warszawskich numerach, proszę Państwa, tu różne jeżdżą samochody. Oczywiście tu patrolowy wóz jest Czerwonego Korsarza. No generalnie teraz nie jest już problem z wjechaniem samochodem na moją działkę, bo ja sobie zrobiłem płot i mam tutaj możliwość wjechania na działkę, tu wykosiłem ładnie. No i tak to wygląda. No wiśni trochę mało w tym roku, a śliwki w ogóle nie obrodziły. Także tutaj u sąsiada też piękne kwiatki. Także pozdrawiam wszystkich z Gdańska. No i jutro jest dzień. No wrócimy, zdążymy zagłosować na pewno na wybory, bo wieczorem pójdziemy na wybory. A rano pryśniemy gdzieś w plener na motorze. Pierwszy raz z moją żoną Sylwią Ziembińską. Motorem, bo 2 lata nie jeździłem. No muszę się gdzieś wybrać w końcu na motorze, bo pogoda będzie ładna. Ahoj, Czerwony Korsarz, pozdrawia z Gdańska.